Jak widać, autostrada na granicy jest zamknięta. Trzeba nią przejechać takim bocznym zjazdem. Tam jakiś jest punkt z tych służb, ale nikt mnie na nich nie zatrzymuje. Przejeżdżam spokojnie i jadę dalej. Obeszło się bez żadnej kontroli. Nawet się nie zatrzymywałem, przyjechałem spokojnie. No i mogę jechać dalej do Berlina.
Witam z Berlina, ja już jestem tutaj po pierwszej nocy. Ogólnie taka spokojna dzielnica, dobrze mi się spało, nie ma tu jakichś takich hałasów czy czegoś. Za moimi plecami jest przystanek Pankow. To zaraz wam powiem nazwę. Pankow Hennersdorf. Nie wiem, czy to będzie widać. I teraz mam przystanek tramwajowy, ale ja nie będę jeździł tramwajem, tylko wyciągnę rower i pokręcę jeszcze, dopóki zdążę, z dwie godziny, bo już mamy za dziesięć dziewiąta, o jedenastej ma zacząć padać i ma padać przez cały dzień, aż do wieczora. Dlatego teraz wykorzystam te okienko pogodowe i idę sobie trochę pojeździć po Berlinie, dopóki mamy ładną pogodę. Wieczorem, później jak wrócę, zrobię jeszcze jakiś obiad, coś tam posiedzę sobie na laptopie i jak wrócę, to może jeszcze wieczorem gdzieś się przejdę. No. Idę wam zaraz jeszcze pokażę okolice, jak wyjdę i sami zobaczycie, jak tutaj jest. Pokażę wam, jak Starlinka przymocowałem i jak się dobrze sprawuje za podszybiem. Ale teraz go jeszcze schowam go. To znaczy, teraz wam go pokażę, ale później, zanim jeszcze zamknę, wyciągnę rower, to po prostu go schowam, żeby nie był po prostu na widoku, jak mnie tutaj nie ma. No, to widzimy się zaraz. Już jestem na zewnątrz. Taką mam okolicę. Kurde, nikogo nie ma, cisza, spokój. O. Tu ja sobie stoję. Samochodów, jakiś parking, pewnie tutaj ludzie, tutaj ludzie przyjeżdżają na, i pewnie jadą gdzieś dalej do pracy, do centrum Berlina. I taka miejscówka. Tutaj sobie stoję, trochę mam zacienione, ale po południu z tej strony to mi świeci słońce akurat na panele. Póki co to na razie mam słabe ładowanie. O, tu jest ten przystanek, o którym mówiłem. O, fajna buchanka. Mnóstwo rowerów. Ludzie tutaj przyjeżdżają i wsiadają na przystanek tramwaju i jadą dalej. Idę wam pokażę tego Starlinka teraz, jak mam umieszczonego. I wyciągam rower z bagażnika i jadę sobie. Wykorzystam jeszcze pogodę i jadę sobie pojeździć. No. Starlink. Tutaj sobie o. Pan Starlink. Ale ściąga zajebiście na tym podszy-, za, za podszybiem.
Ściągnę go, o tu jeszcze mam pranie z wczorajszego biegania. Teraz biorę sobie na bieżąco. To go schować. No i dobra, wyciągam rower i jadę. Teraz poobserwujecie widok za mojego koła z tego.
Już trochę przejechałem. Dokładnie już dwanaście kilometrów, ale jestem już chyba w, tej, w tym centrum, gdzie jest ta brama brandenburska i patrzcie na widoki. Palę samochód. Niech sobie pochodzi i opuszczam już Berlin, bo jadę dalej, tu jutro ma padać cały dzień, dzisiaj też już padało. I dobrze, że złapałem okienko pogodowe dzisiaj i udało mi się trochę pojeździć, pozwiedzać. A tak to jadę dalej, przede mną teraz jeszcze około jakieś sześćset kilometrów. Jadę na razie tam w okolice Venlo, ale i tak będę parkował po stronie niemieckiej, bo w Niemczech można legalnie sobie nocować w samochodzie, bo w Holandii to już nie bardzo. I później to zobaczymy. Może z Venlo tam trochę pojeżdżę, jutro ma być ładna pogoda, tylko pewnie dzisiaj i tak tam nie dojadę. Jutro i może z Venlo pojadę Flixbusem do Amsterdamu. Dobrze by było zobaczyć i chociaż Holandię też zahaczyć i odznaczyć na swojej liście państw, które się już odwiedziło i no to zobaczymy, ale to jeszcze przede mną sześćset parę kilometrów i zobaczymy. Pierw trzeba dojechać. No i co? No i, no i tyle. Dobra, to lecę. Dobra, no to Ciśniemy.
Sto metrów.
Ja właśnie jadę dalej. Zatrzymałem się na nocleg w miejscowości Braunschweig, bo jechałem z Berlina, jechałem w kierunku Venlu, ale tam miałem sześćset parę kilometrów i już po przejechaniu jakichś dwieście sześćdziesiąt zjechałem z autostrady, żeby się po prostu spokojnie, na spokojnie przespać, żeby nie jechać po nocy. I... A przystanek, a nocleg miałem w takim miejscu. Luknijcie. Słaba pogoda. To... O, jeszcze przed chwilą tutaj stał van taki, zielony Mercedes, ale już przed chwileczką musieli pojechać. No, ja, ja już dojechałem w okolice Venlu, niedaleko granicy z Holandią, no tylko że stoję po niemieckiej stronie i kurde, taki fajny spocik, że tutaj pełno kamperów, za darmożkę.